Mati, pokaż, co tam masz, pokaż. I co? Gdzie ta komórka jest? Tam jest, tutaj jest schowana komórka, tak? Wyciągasz ją? Dobrze ci z nią? Bajerancie? Jestem nadal? Jest, jest. O, ja cię, ja cię. Jestem. Komediant. O, nie ma młotka, nie ma. Schował Mati, nie ma. Nikt nie widzi. O, jest. Tak? Nie ma młotka? Nie ma. Nie ma? Jest młotek, jest! Jupi, dziękuję. Wyciągamy tą? Daj, wyciągnij mama też. Nie. Nie, dobrze, nie wyciągam.